Czy jesteś gotowy, aby zostać umocnionym dzisiaj? Czy pragniesz mocy, aby pokonać życiowe wyzwania? Moi przyjaciele, dzisiaj wyruszymy w podróż duchowego umocnienia. Zbadamy głębokości Słowa Bożego i odkryjemy źródło prawdziwej siły. Jeśli wierzysz, że Bóg może zrobić różnicę w Twoim życiu dzisiaj, zjednoczmy się w wierze. Będę gorliwie modlić się z Tobą w potężnym imieniu Jezusa. Dlatego oglądaj do końca i otwórz swoje serca, aby przyjąć błogosławieństwa tej modlitwy. Wyobraź sobie zręcznego kowala kującego potężny miecz. Z każdym uderzeniem młota metal staje się silniejszy i bardziej odporny. Tak jak kowal formuje miecz, Bóg nas kształtuje przez próby i utrapienia. W Filipian 4:13 znajdujemy te umacniające słowa: Wszystko mogę w tym, który mnie umacnia. Przyjmij tę prawdę, wiedząc, że dzięki mocy Chrystusa możesz pokonać każde wyzwanie i wyjść zwycięsko. Pozwól Bogu kształtować nas w naczynia Jego siły i chwały. Moi drodzy przyjaciele, rozpocznijmy, uznając naszą potrzebę boskiej siły. W tym świecie często napotykamy wyzwania, które wydają się przytłaczające. Możemy czuć się słabi, przytłoczeni lub wręcz nieodpowiedni, ale to właśnie w takich chwilach powinniśmy zwrócić się do Boga. Apostoł Paweł, człowiek, który przeszedł przez liczne próby, doskonale to rozumiał. W 2 Koryntian 12, 9, 10 dzieli się głęboką prawdą. A on mi powiedział: moja łaska ci wystarczy, bo moc moja w słabości się doskonali. Z radością więc będę się chlubił z moich słabości, aby moc Chrystusa zamieszkała we mnie. Dlatego cieszę się ze słabości, zniewag, potrzeb, prześladowań i ucisków dla Chrystusa, bo gdy jestem słaby, wtedy jestem silny. Te słowa przypominają nam, że nasza słabość nie jest przeszkodą, lecz okazją. Kiedy czujemy się słabi, otwieramy przestrzeń dla mocy Boga. Rozważ historię Samson, mężczyzny znanego ze swojej wielkiej siły fizycznej. Jednak dopiero wtedy, gdy uznał swoją zależność od Boga, osiągnął swoje największe osiągnięcie. Moi przyjaciele, prawdziwa siła nie pochodzi od nas samych, lecz z naszej więzi z Bogiem. To wtedy, gdy się poniżamy i przyznajemy do naszej potrzeby, jesteśmy gotowi, by otrzymać Jego moc. Dziś wyzywam Cię do przyjęcia swoich słabości, przyniesienia ich przed Boga i poproszenia Go, aby napełnił Cię swoją siłą. Pamiętaj, że nie jesteś sam w swoich zmaganiach. Bóg jest gotów i chętny, by Cię wzmocnić i umocnić na nadchodzącą drogę. Otwórzmy nasze serca, aby przyjąć siłę, którą tylko Bóg może zapewnić. Moi przyjaciele, teraz, gdy uznaliśmy naszą potrzebę siły, zbadamy, jak możemy uzyskać dostęp do nieskończonej mocy Boga.
Biblia jest pełna obietnic Bożej siły dla Jego ludu. Jedna z tych obietnic znajduje się w Izajasza 41:10. Nie lękaj się, bo jestem z tobą. Nie lękaj się, bo ja jestem twoim Bogiem. Umacniam cię i wspieram cię i podtrzymuję cię prawicą mojej sprawiedliwości. Te słowa zapewniają nas, że Bóg nie jest daleki ani obojętny. On jest obecny, gotowy, by nas wzmocnić i wspierać. Ale jak uzyskujemy dostęp do tej siły? Po pierwsze, musimy szukać Boga całym sercem. Prorok Jeremiasz mówi nam w Jeremiasza 29:13: A będziecie mnie szukać i znajdziecie mnie, gdy będziecie mnie szukać całym sercem. Oznacza to poświęcanie czasu na modlitwę i studiowanie Słowa Bożego. Oznacza to dostosowanie naszego życia do Jego woli i zaufanie Jego prowadzeniu. Rozważ historię królowej Estery, która stanęła przed sytuacją życia i śmierci. Zanim podjęła działanie, ona i jej lud pościli i modlili się przez 3 dni. Dzięki temu aktowi szukania Boga znalazła odwagę i mądrość, by uratować swój lud. Po drugie, musimy nauczyć się czekać na Pana. W Izajasza 40:31 czytamy: Ale ci, którzy ufają Panu, odnawiają swoje siły, wznoszą się na skrzydłach jak orły, biegną i nie męczą się, idą i nie mdleją. Czekanie na Pana nie jest bierne, to aktywne zaufanie w Jego czas i Jego drogi. To wiara, że nawet gdy nie możemy dostrzec Jego ręki, możemy ufać Jego sercu. Moi drodzy przyjaciele, stając przed swoimi wyzwaniami dzisiaj, pamiętajcie, aby szukać Boga z szczerością i cierpliwie na Niego czekać. Jego siła jest dostępna dla was, gotowa, by was wzmocnić i umocnić. Moi przyjaciele, uznaliśmy naszą potrzebę siły i nauczyliśmy się, jak uzyskać dostęp do mocy Boga. Teraz zbadamy, jak ta boska siła objawia się w naszym codziennym życiu. Kiedy Bóg nas wzmacnia, nie jest to tylko dla naszego własnego dobra. Jesteśmy umocnieni, aby robić różnicę w świecie wokół nas. W Dziejach Apostolskich 1:8 Jezus mówi do swoich uczniów: Lecz przyjmiecie moc Ducha Świętego, który zstąpi na was i będziecie mi świadkami w Jeruzalemie, w całej Judei i Samarii, i aż po krańce ziemi. Ta moc pozwala nam trwać w wierze i dzielić się miłością Boga z innymi. Daje nam odwagę, aby stawiać czoła opozycji i wytrwać w próbach. Rozważcie historię Szczepana w Dziejach Apostolskich. Pełen siły Boga odważnie głosił Ewangelię, nawet w obliczu śmierci. Jego odwaga i wiara wpłynęły na tych wokół niego, w tym na młodego człowieka imieniem Saulus, który później stał się apostołem Pawłem. Siła Boga objawia się również jako wewnętrzny pokój i radość, nawet w trudnych okolicznościach. W księdze Nehemiasza 8:10 znajdujemy te budujące słowa: bo radość Pana jest waszą siłą.
Ta radość nie zależy od naszych okoliczności, lecz od naszej relacji z Bogiem. Jest głębokim zaufaniem w Jego dobroć i wierność. Moi drodzy przyjaciele, idąc przez wasz dzień, szukajcie sposobów, aby dostrzegać siłę Boga w swoim życiu. Może to być cierpliwość w radzeniu sobie z trudną osobą, odwaga, aby bronić tego, co słuszne, lub wytrwałość, aby kontynuować, gdy chcecie się poddać. Pamiętajcie, że nie jesteście sami na tej drodze. Siła Boga jest z wami, umacniając was, abyście żyli życiem, które Go gloryfikuje. Chcę was zachęcić, abyście w pełni przyjęli siłę Boga. Pozwólcie, aby przemieniła was od wewnątrz, abyście stali się latarnią nadziei w tym świecie. Moi przyjaciele, siła, którą Bóg oferuje, nie jest tylko na dzisiaj, ale na wszystkie dni waszego życia. Idźmy naprzód w wierze, wiedząc, że z siłą Boga możemy stawić czoła każdemu wyzwaniu i pokonać każdą przeszkodę. Pamiętajcie, że w chwilach słabości moc Boga doskonali się. Przyjmijcie Jego siłę i pozwólcie, aby przemieniła was w osobę, którą On was powołał, byście byli. Teraz do wszystkich, którzy słuchają mojego głosu, zwróćmy się do Pana w modlitwie. Chcę, abyście pomodlili się tą modlitwą ze mną, abyście mogli otrzymać wszystkie błogosławieństwa tej modlitwy. Módlmy się do naszego pełnego łaski i miłości Boga. Ojcze Niebieski, Boże Wszechmogący, jesteś źródłem całej siły i mocy. Twoja moc jest nieograniczona, a Twoja mądrość przewyższa wszelkie zrozumienie. Jestem zachwycony Twoją majestatycznością i Twoją suwerennością nad całym stworzeniem. Jesteś skałą wieków, twierdzą, która nie może być zachwiana. Chwalę Cię za Twoją niezawodną miłość i Twoje nieskończone miłosierdzie. Dziękuję Ci, Panie, za Twoją stałą obecność w moim życiu. Jestem wdzięczny za siłę, którą mi dajesz w czasach słabości. Dziękuję Ci, że jesteś moją ucieczką, moją siłą i moją tarczą. Dziękuję za wszystko, co uczyniłeś w moim życiu i za wszystko, co zamierzasz uczynić. Miłosierny Ojcze, przychodzę przed Ciebie, uznając moje grzechy i niedoskonałości. Przebacz mi moje przewinienia i przebacz mi chwile, kiedy polegałem na własnej sile zamiast na Twojej. Przebaczam tym, którzy mnie zranili, tak jak Ty mi przebaczyłeś. Oczyść mnie z wszelkiej niesprawiedliwości i przywróć mnie do pełni. Panie, modlę się, aby Twoja boska, niech Twoja siła przepływa przeze mnie. Umocnij mnie, abym mógł stawić czoła nadchodzącym wyzwaniom. Napełnij mnie swoim Duchem Świętym, abym mógł być świadkiem dla Ciebie. Obdarz mnie odwagą, aby trwać w mojej wierze, niezależnie od opozycji. Deklaruję, że jestem silny w Panu i w potędze Jego mocy.
W imię Jezusa wypędzam wszelkiego ducha strachu i słabości. Związuję próby wroga, aby mnie zniechęcić i pokonać. Panie, uformuj mnie jako potężny miecz w Twoich rękach. Kształtuj mnie przez próby, aby mogłem wyjść silniejszy i bardziej odporny. Niech Twoja siła doskonali się w mojej słabości. Pomóż mi czekać na Ciebie, aby odnowić moją siłę i młodość jak orły. Napełnij mnie swoją radością, bo radość Pana jest moją siłą. Miłosierny Ojcze, przychodzę przed Ciebie, uznając moje grzechy i niedoskonałości. Przebacz mi moje przewinienia i przebacz mi chwile, kiedy polegałem na własnej sile zamiast na Twojej. Przebaczam tym, którzy mnie zranili, tak jak Ty mi przebaczyłeś. Oczyść mnie z wszelkiej niesprawiedliwości i przywróć mnie do pełni. Panie, modlę się, aby Twoja boska siła przepływała przeze mnie. Umocnij mnie, abym mógł stawić czoła nadchodzącym wyzwaniom. Napełnij mnie swoim Duchem Świętym, abym mógł być świadkiem dla Ciebie. Obdarz mnie odwagą, aby trwać w mojej wierze, niezależnie od opozycji. Deklaruję, że jestem silny w Panu i w potędze Jego mocy. W imię Jezusa wypędzam wszelkiego ducha strachu i słabości. Związuję próby wroga, aby mnie zniechęcić i pokonać. Panie, uformuj mnie jako potężny miecz w Twoich rękach. Kształtuj mnie przez próby, aby mogłem wyjść silniejszy i bardziej odporny. Niech Twoja siła doskonali się w mojej słabości. Pomóż mi czekać na Ciebie, aby odnowić moją siłę i młodość jak orły. Napełnij mnie, Ojcze. Modlę się o uzdrowienie we wszystkich obszarach mojego życia. Uzdrow mój ciało, umysł i ducha. Umocnij mnie przeciwko atakom wroga. Chroń mnie przed chorobami, sporami i wszelkimi złymi planami. Panie, proszę, abyś rozszerzył te błogosławieństwa na moich bliskich. Wzmocnij ich, uzdrów ich i chroń przed wszelkim złem. Niech Twoja moc objawi się w ich życiu. Panie, modląc się razem z wszystkimi, którzy słuchają, jestem wdzięczny za każde serce, które teraz otwiera się przed Tobą. Zgromadziliśmy się w jedności, modląc się o siłę i odnowienie dla siebie nawzajem. Ojcze, prosimy, abyś wzmocnił nas zbiorowo jako Twoje ciało. Umocnij nas, abyśmy byli świadkami dla Ciebie w naszych społecznościach i poza nimi. Napełnij nas swoim Duchem Świętym, abyśmy mogli się nawzajem wspierać. Obdarz nas wytrwałością, abyśmy biegli razem w tej bieganinie, wspierając się w miłości. Deklarujemy zwycięstwo nad słabością i strachem w naszym życiu. Panie, wołamy o uzdrowienie, które obiecałeś w swoim słowie. Dziękujemy za Twoją ochronę nad nami i naszymi bliskimi. Niech Twój Duch Święty prowadzi nas, abyśmy używali siły, którą Bóg nam dał, by Cię chwalić. Jesteśmy wdzięczni za Twoją wierność i nieskończoną miłość, albowiem Twoje jest królestwo, moc i chwała na wieki wieków. Dziękuję Ci, Panie, za wysłuchanie i odpowiedzenie na moją modlitwę. W potężnym imieniu Jezusa modlę się. Amen.